Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy przywrócić ustawienia fabryczne w Xiaomi czternaście T oraz czternaście T Pro. Możemy to zrobić na dwa sposoby, poprzez ustawienia oraz poprzez tak zwany Recovery Mode. Zaczynamy od ustawień. Wchodzimy oczywiście w ustawienia, następnie wchodzimy w o telefonie i jeżeli zejdziemy na dół, to powinniśmy znaleźć opcję przywrócenia ustawień fabrycznych. Będziemy mieli tutaj informację dotyczącą tego, co zostanie usunięte, czyli w zasadzie wszystko. Powinniśmy oczywiście wykonać kopię zapasową wszystkich plików, których nie chcemy utracić w ten sposób. I jeżeli będziemy gotowi na wykonanie hard resetu, czyli przywrócenia ustawień fabrycznych, no to naciskamy wyczyść wszystkie dane. Jeżeli mamy ustawione hasło, no to oczywiście wpisujemy to hasło i następnie zatwierdzamy nasz wybór. Mamy także oczywiście informację, że możemy utworzyć kopię zapasową, korzystając z chmury Xiaomi. Jeżeli chcemy to zrobić, to oczywiście możemy. I jeżeli jesteśmy gotowi, no to naciskamy właśnie przywrócenie ustawień fabrycznych. Natomiast drugi sposób to, tak jak wspomniałem, Recovery Mode i aby z niego skorzystać, to najpierw musimy wyłączyć nasz telefon. Robimy to naciskając przycisk od zasilania i przycisk od podgłośnienia. Wtedy otwieramy menu zasilania i przesuwamy palcem w górę te białe, białe kółko w ten sposób. Kiedy nasz telefon już się wyłączy, to następnie musimy przytrzymać jeszcze raz przycisk od zasilania oraz przycisk od podgłośnienia. Naciskamy i przytrzymujemy ten przycisk, dopóki nie zobaczymy logo na ekranie. Jeżeli zobaczymy logo, to wtedy puszczamy przycisk od zasilania i przytrzymujemy przycisk od podgłośnienia. Puszczamy przycisk zasilania, trzymamy nadal od podgłośnienia dźwięku i za chwilę powinniśmy zobaczyć menu Recovery. Tak jak widać, mamy je w tym miejscu. I następnie, aby przywrócić ustawienia fabryczne, korzystamy z przycisku od przyciszenia, aby zejść na dół. Oczywiście przycisk od podgłośnienia to ruch w górę. Musimy wybrać opcję Wipe Data. Zatwierdzamy nasz wybór, naciskając przycisk od zasilania. I następnie jeszcze raz wybieramy Wipe All Data i potem yy, po tej czynności dokonamy yy, ustawień, przywrócenia do ustawień fabrycznych, wykonamy hard reset i wyczyścimy wszystko na naszym telefonie. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.